Witam wszystkich w serii dotyczącej historii religii. Dzisiaj chrześcijaństwo. Pierwsza część mówiąca o historii chrześcijaństwa. Oczywiście nie będzie to wchodzenie w jakieś bardzo duże szczegóły, ponieważ takie materiały musiałyby trwać na przykład godzinę, a nie tyle, ile widzicie. Zacznijmy od początku. Początek to pierwsza połowa pierwszego wieku naszej ery i działalność oczywiście Jezusa z Nazaretu, który żył w rzymskiej prowincji Judea. Oczywiście to panowanie rzymskie miało duży wpływ i na początek religii, i jej późniejszy rozwój. Jezus z Nazaretu został skazany na śmierć i zabity przed 36 rokiem naszej ery. Po jego śmierci jego nauczanie, jego uczniowie było właśnie kontynuowane. Musimy pamiętać, że w ówczesnym czasie to nauczanie to nie było tak jak teraz internet, telewizja, tylko musieli to zrobić ludzie, którzy chodzili, nauczali, przekonywali i przekazywali dalej. Ważną postacią stał się Szaweł z Tarsu, czyli święty Paweł Apostoł, który wędrował i nauczał nie tylko wśród Żydów. Tu musimy zaznaczyć to, że wielu z uczniów Jezusa, pierwszych chrześcijan, chciało nauczać tylko i wyłącznie wśród wyznawców judaizmu. Paweł Apostoł był inny. On uczył też, można powiedzieć, dla nich pogan, ludzi, którzy wierzyli w inne rzeczy. To właśnie dzięki temu, jak ten święty Paweł Apostoł nauczał, wędrował, krzewił tą nową religię, to chrześcijaństwo mogło się tak mocno rozwinąć. Ale już od początku dochodziło do nieporozumień i około roku 49-50 doszło do tak zwanego Soboru Jerozolimskiego, czyli omówienia pierwszego takiego podstawowego praw, i to był okres, kiedy chrześcijaństwo wyodrębniło się z judaizmu. To właśnie między innymi dzięki temu, że nauczano również nie Żydów, doszło do tego, że to chrześcijaństwo mogło się tak szybko rozwijać oraz te prawa, zasady tak mocno się różniły, że to stało się inną religią. Pierwszy, drugi wiek to okres, kiedy zakładano gminy chrześcijańskie na coraz większym terenie. Oczywiście mówimy tu o terenie Cesarstwa Rzymskiego. I dzięki temu, że to był jeden organizm państwowy, ruch w Cesarstwie Rzymskim był stosunkowo łatwy i bezpieczny, ten rozwój gmin, ich rozprzestrzenianie się było dosyć szybkie i intensywne. Drugi, trzeci wiek to kształtowanie się filozofii i teologii chrześcijańskiej. To też okres dużej liczby herezji i schizm. Oczywiście nauczanie w różnych miejscach przez różne osoby doprowadzało do tego, że to spojrzenie na chrześcijaństwo, na prawa, na zasady było różne. Właśnie dlatego ten okres był tak pełen tych herezji i schizm. Po prostu ta nowa religia, zanim powstała w ujednoliconym, takim samym, można powiedzieć, spojrzeniu na świat, na religię, na teologię, no dochodziło do pewnych kłótni, nieporozumień, to wszystko musiało się wyklarować. Odrębne prawa i filozofia oraz taki pewien poziom tajemniczości spowodował, że dochodziło do prześladowań. Dużą rolą, jeśli chodzi o prześladowania, było również to, że chrześcijaństwo głosiło coś niewyobrażalnego w tamtym okresie, czyli równość ludzi. Zero niewolnictwa, zero wykorzystywania, każdy jest sobie równy według prawa, według Boga. No i to niestety nie mogło się podobać. Taki największy czas prześladowania to oczywiście epoka Nerona, rok 54, 68, ale to nie zahamowało rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa. To cały czas szybki rozwój gmin chrześcijańskich. Po okresie dużej niezależności poszczególnych gmin, to o czym wspomniałem, ta herezje, schizmy, te gminy powoli zaczęły się jednoczyć pod jednym, można powiedzieć, zarządem. Chociaż to jest złe słowo. Te gminy powoli zaczęły się jednoczyć w jeden kościół, stosujący się do tych samych praw, identyczny pod względem spojrzenia na religię, na życie oraz powoli taki rysujący się, można powiedzieć, system hierarchiczny zarządzania Kościołem. Zapisanie nauk to druga połowa I wieku i początek II wieku. Chociaż te takie całkowite ustalenia kanonu to dopiero IV wiek. Dlatego te wszystkie Ewangelie, to wybranie tych Ewangelii, według której i które będą należały do kanonu, tak szybko, nie szybko, przepraszam, to złe słowo, tak długo trwało, ponieważ no, na początku było to rozproszenie, to prześladowanie i niestety ta religia nie mogła tak, można powiedzieć, rozwijać się szybko, intensywnie, jakby nie była prześladowana.
Koniec prześladowań to edykt mediolański z 313 roku naszej ery, wydany przez cesarza Konstantyna Wielkiego. A rok 380 to rok, w którym chrześcijaństwo staje się religią imperium za cezara Teodozjusza I, czyli po niespełna 350 latach religia chrześcijaństwa z religii, która była prześladowana, która była religią, która, można powiedzieć, istniała w kilku miejscach tylko w całym Cesarstwie Rzymskim, stała się religią cesarstwa, religią, która była jedyną religią tego cesarstwa. Jednak później, oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, nastąpił okres rozpadu Cesarstwa Rzymskiego, tej zachodniej części. Bizancjum oczywiście zostało, ale to też w pewien sposób wpłynęło na rozwój chrześcijaństwa. Gdy w roku 476 upadło to Imperium Rzymskie, mogło się wydawać, że również chrześcijaństwo będzie mieć duży problem, ale stało się inaczej. To dopiero początek. Te ludy, które, można powiedzieć, doprowadziły do zniszczenia Cesarstwa Rzymskiego, bardzo szybko zaczęły przejmować nie tylko religię, nie tylko kulturę, ale wszystko, co zostało po Rzymie. I ta religia stała się czymś bardzo ważnym, bardzo ważnym elementem tworzącym kulturę i tworzącą tą, można powiedzieć, nową Europę. I tu należy wspomnieć o tym, jak chrześcijaństwo się rozszerzało po Europie. Chrzest Franków to 25 grudnia 496 roku. Irlandia to już V wiek. Tam chrześcijaństwo zapanowało już w V wieku. Szkocja wiek VI. Tak samo w Brytanii. Niemcy w VII wieku stały się chrześcijańskie. Państwo wielkomorawskie rok 822. Bułgaria 25 maja 866 roku, czyli 100 lat przed nami. Czechy rok 925, Dania 965, Polska, no to co oczywiste, wszyscy o tym wiemy, rok 966. W 966 roku do nas dotarło chrześcijaństwo. I może nam się wydawać, że w innych krajach było wiele, wiele wcześniej, no ale spojrzymy na to, że w Niemczech był to wiek VII. Węgry, rok 974, Wielkie Księstwo Kijowskie 988, Szwecja 1008, Norwegia 1024. Ale to też okres podziału Kościoła. To, co wspomniałem, Bizancjum i zgliszcza pozostałości po Cesarstwie Rzymskim. I tu mamy podział Rzym i Bizancjum, Zachód i Wschód. I można powiedzieć, już od samego początku zaczęły pojawiać się różnice.
O ile na zachodzie ten podział papieża od władzy świeckiej był rozgraniczony, o tyle na wschodzie powoli doszło do tego, nie powoli, tylko to było, można powiedzieć, od początku, że przywództwa państwa i kościoła był jedną osobą. No i chociaż to było kilkaset lat współistnienia i różnic, to jednak w roku 1054 rozpoczęła się Wielka Schizma Wschodnia. Pamiętajmy, że to nie było tak, że ciach, wszystko zostało przecięte i w tym roku nastąpił całkowity podział. Te kościoły dalej współpracowały, dalej, można powiedzieć, były w jakiś sposób związane, no ale można powiedzieć, że ten rok stał się początkiem rozdziału. Dlatego jest często podawany, żeby ukazać, że wtedy doszło do podziału. To też okres, kiedy dochodziło właśnie do konfliktów na Zachodzie, na linii papież a władcy świeccy, czyli na przykład spór o inwestyturę oraz Wielka Schizma Zachodnia, czyli konflikt pomiędzy kardynałami, czyli taki konflikt trwający w latach 1378-1417, gdy do władzy rościło sobie prawo dwóch, trzech papieży równocześnie. No ale o tym są już materiały na kanale. Dzisiaj kończymy. W kolejnej części oczywiście reformacja i dalsze losy Kościoła chrześcijańskiego. Następnie oczywiście, jako że to jest seria, pojawi się historia innych religii. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Na inne materiały udostępnij, poleć, pokaż znajomym, podziel się. Zrób wszystko, żeby ten kanał, te materiały dotarły do jak największej grupy ludzi. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.